Temtem. Wielu z Was zapewne wie, co to jest i właśnie dlatego ogląda ten film. Temtem został niezwykle szybko spopularyzowany i na dzień dzisiejszy, zaledwie trzy miesiące po premierze we wczesnym dostępie, gra doczekała się niemal dwudziestu tysięcy recenzji na Steamie, trzymając poziom trzeciej części Simsów i Borderlands, ponad dwukrotnie przebijając wydane w tym samym czasie Thronebreaker od C D Projektu. Co ważne, Temtem jest dostępny na komputery zarówno na Steamie, jak i na stronie wydawcy Humble Bundle. W tym momencie gracze mają dostęp do około połowy przewidywanego kontentu, grę w multiplayer, trzy wyspy, na których toczy się kampania, osiemdziesiąt sześć stworków, walkę i hodowlę. Brzmi znajomo, prawda? Mimo to porównanie Temtem do Pokemonów byłoby niedociągnięciem na poziomie przyrównania królika do zająca. Tylko jedno z nich przyniesie wielkanocne jajka. Z jednej strony Temtem bardzo poważnie podchodzi do tematu, stawiając na przejrzystą i dopracowaną grafikę, rozgrywkę i udźwiękowienie. Z drugiej potrafi świadomie wyśmiewać konwencje własnego gatunku. Zacznijmy jednak od początku. Temtem jest grą dla osoby w każdym wieku. Na pierwszy rzut oka jest to produkcja dla najmłodszych, łaknących przygody poskramiaczy gotowych wyruszyć w świat. Dając tytułowi szansę, można jednak odkryć całą masę naprawdę ciekawych mechanik. Zacznijmy od tych najbardziej przewidywalnych, zaczerpniętych z prowodyra gatunku. Temtemy ewoluują i dzielą się na dwanaście typów, dzięki czemu mają wrażliwości i silne strony w walce przeciwko innym typom. To oczywiście wszyscy znamy. Crema, producent, znał jednak znaczenie słowa inspiracja. Pojedynki w Temtem prowadzone są w postaci dwa kontra dwa temtemy. Wyjątek pojawia się tylko wtedy, gdy z traw wylosuje się nam jeden stworek lub któremuś z walczących został tylko jeden zdolny do walki temtem. Niektóre stworki zadają obrażenia dwóm lub trzem temtemom jednocześnie, dzięki czemu istotne jest umiejscowienie ich na polu bitwy. Pomiędzy stworkami mogą też występować synergie wzmacniające konkretne ruchy. Ponadto każdy temtem posiada jedną z kilku indywidualności przypisanych gatunkowi temtema. Tenganki użyje łańcucha błyskawic, który zadaje obrażenia trzem walczącym zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Jednak sojusznicza Nesla posiada cechę syntezy elektryczności, dzięki której wartość obrażeń przekształci w punkty zdrowia. Tewiplampy z kolei użyją chłodnej bryzy, by w jednej turze nałożyć status zamrożenia na przeciwnika. Jest to system walki przeznaczony dla jednej, jak i dwóch osób ze względu na formę rozgrywki. Wszak kampania przeznaczona dla gracza może być rozgrywana przez dwie osoby jednocześnie z profitami dla obu graczy. Różnice polegają na tym, że przechodząc grę we dwoje do dyspozycji mamy trzy zamiast sześciu temtemów, gdzie poskramiacze wystawiają po jednym stworku jednocześnie, chyba że któryś z graczy straci wszystkie temtemy, a drugi zachowa przynajmniej jednego w kieszeni. Postacie tła natomiast będą używać pseudonimu gracza, który wejdzie w interakcję z daną postacią.
Temtemy łapiemy w tym karty analogicznie do Pokeboli, a szansa złapania zależna jest od stanu przeciwnika. Przypatrzmy się jednak temu, co widzimy na ekranie. Ten Fomu nie ma jednak zbyt dobrych statystyk, możemy więc go bez przeszkód wypuścić z powrotem na wolność. Wysokość C V I S oraz T V I S wpływa bezpośrednio na wartość statystyk, gdzie C V I S jest stałe i określa przyrost statystyk wraz z poziomem, a T V I S wzrasta z pokonywaniem innych temtemów, gdzie typ przeciwnika jest ściśle związany z podnoszoną statystyką. Dzięki temu można zaplanować z góry rozwój naszego podopiecznego. Niełatwo złapać temtema o bardzo wysokich statystykach, jednak schwytanie dzikiego temtema o niskich nie jest pozbawione sensu. Każdy wypuszczony temtem to mały zastrzyk gotówki, którą możemy przeznaczyć na medykamenty, temkarty lub hodowlę. Przyjrzyjmy się bliżej rozwojowi naszych nowych stworków. Temtemy nie ewoluują w sposób, do którego przywykliśmy, choć levelują konwencjonalnie. Aby temtem przeistoczył się w swoją wyższą formę, należy awansować go o konkretną liczbę poziomów. Ten Swali na przykład ewoluuje, gdy gracz podniesie jego poziom o osiem. Niezależnie od tego, czy złapiemy go na poziomie pierwszym czy dziesiątym, zawsze będzie musiał spędzić z nami osiem poziomów edukacji. Pacharo będzie potrzebował siedem poziomów, by ewoluować w Pacharaka, a później jeszcze szesnaście, by zmienić się w Granpacha. Jest to szczególnie istotne przy temtemach takich jak Bunbun. Ten niesforny króliczek potrzebuje dwudziestu poziomów zdobytych z graczem, aby ewoluować. Można go jednak złapać jedynie na poziomie trzydziestym pierwszym i wyższym, gdzie maksymalny poziom temtema wynosi czterdzieści osiem. Aby uzyskać Mudrida, koniecznym jest sparowanie dwóch takich króliczków lub samicy Bunbuna z dowolnym temtemem o tym samym typie, czyli ziemnym lub kryształowym. Potomek tej pary ma dwadzieścia procent, aby odziedziczyć najsłabszy wariant statystyki, czterdzieści procent na pośredni oraz czterdzieści procent na najwyższy. Z czasem spotkamy temtemy, które będą posiadać pięćdziesiąt punktów w T V I S. Chcąc zdobyć Skyla takiego jak ten, konieczne będzie znalezienie takich, które będą mogły złożyć swoje geny na prezentowany wynik. Zamiast zawierzać los potomka szczęściu, będziemy mogli wyposażyć się w przedmioty, które zagwarantują odziedziczenie cechy rodzica na poziomie, na którym ten ją posiada. Uwaga jednak, bo mamy ograniczoną liczbę prób. Każdy temtem ma swoją płodność oznaczoną drzewkiem z liści. Maksymalna płodność wynosi osiem możliwości spłodzenia potomka, gdzie potomek zawsze będzie miał jedną możliwość mniej niż rodzic. Dzikie temtemy, które posiadają bardzo wysokie statystyki, mają odpowiednio zaniżoną płodność. Dzięki możliwości planowania oraz mieszania typów jesteśmy jednak w stanie stworzyć temtema idealnego, takiego jak Flara, wyszkolić od maleńkości, a nawet sprzedać. W Temtem możliwe są wymiany. Handel obejmuje zarówno stworki, jak i przedmioty oraz pensun, walutę archipelagu. Szczególnie cenne są temtemy lumy, czyli odpowiedniki shiny Pokemona. Mają odmienny kolor oraz wyraźną aurę, co znacznie odróżnia je od podstawowych form. Mają też wysoką szansę na bardzo wysokie statystyki podczas łapania ich.
Ostatnim omawianym elementem w tej prezentacji będą walki temtemów pomiędzy graczami. Każdy z zawodników ma do dyspozycji całe swoje party składające się z sześciu stworków. W przyjaznej potyczce może wziąć udział każdy z każdym, jeśli jednak chcemy zarobić trochę pensun, możemy wykupić wejściówkę, aby rozegrać tak zwany konkurencyjny pojedynek. Przegrana oczywiście nie kosztuje nic poza wejściówką. Możliwość tego typu walk została dodana w jednej z ostatnich aktualizacji. W kolejnych planowane jest dodanie możliwości wykupienia domu, który oczywiście sami będziemy kustomizować, trzech kolejnych wysp i temtemów, których ostatecznie ma być sto sześćdziesiąt jeden. Niektóre z nich mogliśmy zobaczyć na zapowiedziach oraz konceptach, które wypłynęły do sieci. Planowane wyjście z Early Accessu datuje się na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jednak już teraz ilość kontentu i opcji pozwala na spędzanie w grze mnóstwa godzin, zwłaszcza jeśli pasjonuje Was kolekcjonowanie, potrzebujecie odskoczni lub po prostu chcielibyście zagrać ze znajomymi lub rodziną w niezobowiązującą grę.